No cześć, co tam? No siema, właśnie wróciłem ze żłobka. Pani w żłobku powiedziała, że Kubuś cały czas płakał i nie dało się go uspokoić. Serio? Ale cały dzień płakał? A mają one jakieś metody na usypianie? Coś wiesz o tym? Nie, no nic nie mówiły. Tylko że kładły do wózka, lulały i nic. A jak ty usypiasz Kubusia? No wiesz, tak lulam na przykład, albo tak go biorę i tak tam, tak macham sobie, o tak o, albo jakoś po główce go głaszczę, albo kładę do wózka i właśnie z nim jeżdżę i tak macham im. Ja swoją córeczkę oddałem do żłobka Bajkolandia w Poznaniu i tam polecili mi masaż Shantala. Wiesz, co to jest? Ty, no coś słyszałem, jak z moją byliśmy na tej szkole rodzenia, to coś o tym masażu wspominali. No to zajrzyj sobie na ich stronę Akademia Rodzica Pużuczki. Oni mają właśnie tą akademię przy żłobku Bajkolandia w Poznaniu. Tam wszystkiego się dowiesz. Możesz to zadzwonić. No właśnie, stary, słyszałem coś o tym masażu. Oni właśnie mają jakąś taką metodę, dzięki której dziecko sobie śpi, uspokaja się. Nie wiem, pójdę, poczytam. Pużuczki.pl. Tak słyszałem. No dobra, lecę, lecę. Nie zajmuję ci czasu. Nara, dzięki za info. Pa.